Tylko i wyłącznie Big Pharmy.
Chodzi o ministrów.
Big Pharmy, moi drodzy, oni służą Big Pharmie. czterdzieści miliardów złotych rocznie idzie na leczenie nowotworów w grupie G jeden, G dwa. Tylko jeden procent ludzi wychodzi z tego. Co zrobiono w tej sprawie? Nic. Co zrobiono w sprawie raportów nikowskich? Nic. I moi drodzy, Animex spróbuje wykorzystać polski sąd, łamiąc, chcąc złamać, miejmy nadzieję, że sąd na to nie pozwoli, Konstytucja, artykuł pięćdziesiąty czwarty, do prawa krytyki, do prawa wypowiadania się, moi drodzy, i nie możemy na to pozwalać, a w szczególności duży apel do tych środowisk. Możemy mieć różne zdania, ale w kwestii bezpieczeństwa tego, co jemy, to dotyczy to każdej istoty żywej, każdej zamieszkującej obszar Rzeczpospolitej Polskiej. Sebastian, który w tej chwili jest chory, a jest z naszej grupy Przebudzonych Konsumentów, moi drodzy, tutaj protestował pod Ministerstwem Rolnictwa w obronie e, innych dzieci. Protestował pod Rzecznikiem Praw Dziecka, protestował pod Bajerem, ale protestował też pod Kancelarią Prezesa Rady Ministrów, który pozwala truć dzieciaki. I szczytem bezczelności jest to, że producent, który tak naprawdę dodaje azotyn sodu, który jest uznany powszechnie w Europie za nowotworowy, dostarczał na oddziały onkologii parówki, które są z azotynem sodu. No to jest tak, jakbyśmy sobie założyli firmę szklarską, zatrudnili firmę drugą do wybijania szyb i wstawiali szyby. No proszę Państwa, czy będziemy się godzili na to, żeby czterdzieści miliardów złotych szło do kieszeni Big Pharmy, czy będzie szło dla polskiego rolnictwa i na system kontroli jakości żywności? Czy chcemy dostawać nowotwory, czy chcemy w końcu przerwać tą patologię? Zobaczcie, ja jestem jedyny w Polsce, wobec którego korporacje wytoczyły procesy sądowe. Ja się ich nie boję. Nie boję się, wiecie dlaczego? Bo wy jesteście. Ale wiem, że robię to w imieniu polskich małych dzieciaków, bo za tą całą sytuację odpowiadamy tylko my, dorośli, ponieważ oni Oni są uzależnieni od nas. Oni są uzależnieni od tego, co dostaną do jedzenia od nas. Jeżeli pozwalamy na coś takiego, a dziewięćdziesiąt siedem procent żywności w marketach jest wysoko przetworzonej, nowotworowej, niebezpiecznej, na co wskazuje N I K, to moi drodzy, mamy trzy procent tylko żywności ekologicznej na czterdzieści milionów ludzi. Więc powstaje pytanie, czy mamy wolność? Nie. Czy mamy prawo wyboru? Nie. To o co my walczymy? Walczymy o złoża naturalne, a z drugiej strony kto będzie wydobywał te złoża naturalne? Te sprzedawczyki z Solidarności? Te sprzedawczyki ze związków zawodowych rolniczych, którzy posprzedawali polskich rolników? Dzisiaj gdyby izby rolnicze, a wzięły, skonsumowały miliard złotych i te pieniądze poszłyby na laboratoria, proszę Państwa, to czy ta patologia, która jest sprzedawana w tych sklepach, miałaby prawo być w sprzedaży? Nie. No ale jak nie ma systemu kontroli, to myszy harcują. I powstaje pytanie, jak długo społeczeństwo będzie brało udział w mordowaniu samego siebie? Bo moi drodzy, do tanga trzeba dwojga. Musi być, muszą być te dwie strony. Czyli musi być konsument, nabywca, musi być popyt. Tak długo jak jest popyt, popyt na truciznę, tak długo, moi drodzy, to się będzie działo. Ale dlaczego tak doprowadzono społeczeństwo do zubożenia, do tak niskich wypłat? Dlatego, że pieniądze nie trafiają, moi drodzy, do kieszeni polskiego rolnika, tylko do pośredników. Trzeba wyeliminować pośredników i trzeba doprowadzić sytuację do normalności, a nie wyzysku. Korporacje na dzień dzisiejszy robią wyzysk, wywołują choroby, a z drugiej strony na tym zarabiają. Moi drodzy, dzisiaj nie jesteśmy podmiotem, dzisiaj jesteśmy przedmiotem dla korporacji. Istotą najważniejszą w kraju powinno być bezpieczeństwo zdrowotne. Także bez tego, naprawdę, bez zdrowej wody, bez zdrowej żywności nie będzie zdrowego myślenia. Fluor, moi drodzy, który jest dodawany do past. Szyszynka nie działa. Dlaczego ludzie nie myślą? Bo mają stan zapalny mózgu. Przecież jak można iść do lekarza, wydawać dwieście złotych na lekarza i na to nie szkoda? Jak można wydawać, moi drodzy, na lekarstwa, sprzedawać mieszkania albo zadłużać się i brać kredyty na leczenie, a żałować sobie na żywność? Przecież to jest chore, to jest nienormalne. Ale gdzie dzisiaj są te autorytety, lekarze, Dzisiaj autorytety mówią, moi drodzy, że trzeba chemioterapię, walić chemioterapią. Moi drodzy, coraz więcej nowotworów, więc nie walczymy ze związkiem przyczynowym, tylko skutkowym. Ale dzisiaj nie mamy lekarzy, tylko mamy przepisywaczy recept, którzy siedzą w kieszeni Big Pharmy. Oni nie potrafią nic leczyć, bo w sześćdziesiątym siódmym roku, moi drodzy, w Polsce wprowadzono zmiany w książkach edukacyjnych. Dzisiaj lekarz to nie jest żaden lekarz. On jak nie ma książki systemowej albo komputerowej wystawionej przez Big Pharmę, moi drodzy, to już koniec. Jak on nie odbędzie szkoleń przez Big Pharmę, no to nie będzie miał certyfikatów. A my nie potrzebujemy certyfikatów, tylko potrzebujemy prawdziwych lekarzy. Bardzo wam dziękuję. Słuchajcie, zapraszam piętnastego. Tutaj będziemy o godzinie dziesiątej piętnaście. Ja już postaram się być tutaj przed dziesiątą, więc ja muszę wyjechać znacznie wcześniej. Ale to nie jest
Piętnastego, halo, piętnastego, y, którego
Lutego.
piętnastego lutego, godzina dziesiąta piętnaście.
miesiąca?
I mam nadzieję, że się otrzepią ludzie i tutaj liczniej przybędą. I naprawdę to jest w interesie każdego człowieka. Zapraszamy tu wszystkie środowiska, yy, wszystkie narodowości, moi drodzy, dlatego że ten problem dotyczy każdej istoty zamieszkującej Rzeczpospolitą Polską, a posiadającą dowód osobisty. I czy jesteś z mniejszości takiej, czy takiej, czy takiej, ten problem też ciebie dotyczy i tu powinieneś być. Dziękuję wam bardzo. A w szczególności dziękuję za prezent dzieciom, za tą poduszkę i za ten kubek. Naprawdę bardzo serdecznie dziękuję, dziękuję, że jesteście i dziękuję za wsparcie.
Brawo, brawo dla Marcina i Marcin, my Tobie dziękujemy, że walczysz o nas, o nas wszystkich, o zaprzestanie y, tych trucizn, wkładania tych trucizn do naszej paszy, bo ja nie wiem, czy to można nazwać jedzeniem. To chyba nie jest jedzenie, tylko jakaś pasza, bo nawet zwierzęta chyba tego nie chcą jeść za bardzo.
E, moi drodzy, dlaczego, dlaczego w tuczu nakładczym jest robione to, co jest robione? Te zwierzęta są genetycznie zmodyfikowane, czyli oni majdrują w genetyce. Majdrują w genetyce roślin, ale te e, zwierzęta szybko rosną, więc one chorują. I e, firmy mają po cichu ukryte firmy paszowe, bo do mnie dzwonią kierowcy. Ja wiem, gdzie oni mają te firmy. Wyobraźcie sobie, oni produkują paszę na przykład dla dwóch tysięcy sztuk świń na taką fermę dla rolnika takiego małego, co wiozą, i tam jedzie cała ciężarówka paszy z antybiotykami.
Więc dwa tysiące sztuk świń, czy jest chore, czy nie jest chore, dostaje antybiotyki. Ale kto to podaje, moi drodzy? Polscy rolnicy, sługusy korporacji zagranicznych uprawiający tucz nakładczy, trzody chlewnej, jak i drobiu. Naprawdę, dziękuję wam bardzo. A tych rolników zapraszam, bo zostaliście tak wydymani, że pozabierano wam domy, mieszkania, ziemię i jeszcze jest toniecie w długach. Więc przyjdźcie i zacznijcie mówić prawdę, jak wygląda rzeczywistość hodowli tuczu nakładczego. Jak was wydymał minister rolnictwa wspólnie z tymi korporacjami.
Tak, i co się dzieje jeszcze z tym zbożem, kukurydzą jadącym ze wschodu, którą podobno ma tranzytem przejeżdżać, tranzytem podobno ma przejeżdżać przez Polskę, a osiemdziesiąt procent tego zostaje u nas. To też jest bardzo skażone, tam, tam nie ma nic zdrowego.
Moi drodzy, e, miałem przyjemność e, z Ryszardem Matusiakiem, to jest były poseł e, A W S-u. To był jeden człowiek, który walczył o rolników, a rolnicy go sprzedali. Byliśmy na takim spotkaniu z byłym ministrem rolnictwa z jednej z wysp z Pomorza. I e, kiedy była poruszona sytuacja dotycząca lewego importu, tego co zostaje z kontyngentu ukraińskiego na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, zadał mu pytanie pan poseł, dlaczego na to jest przyzwolenie i co z tym zrobić? To pan minister, były minister rolnictwa odpowiedział jedną prostą rzecz. Kiedy wy bawiliście się w patriotyzm, my robiliśmy biznesy. Moi drodzy, ten lewy import, za tym lewym importem stoją wysoko postawieni posłowie, prokuratorzy, firmy, korporacje. Ale tak się dzieje tylko i wyłącznie dlatego, że konsument na to pozwala. I ja to tłumaczyłem, mówiłem w Agrounii do tych rolników. Nie róbcie protestów, nie blokujcie dróg ludziom, tylko róbcie protesty pod centrami logistycznymi. Blokujcie tam, ale znakomita większość moich informatorów, kierowców pisze do mnie. Jest już sukces, bo na przykład jest problem z przewiezieniem mięsa, które jest dziesięć lat stare z głębokiego mrożenia na teren Polski. Już się zaczynają bać. I każdy powinien taką ciężarówkę blokować, bo to się po prostu nie nadaje do jedzenia. A z tego robią oni parówki.
Pozdrawiam.
I nie tylko parówki. Kupujemy to wszystko w supermarketach, bo przecież te wielkie firmy rozwożą to później i skąd my wiemy, ile lat to było zmrożone?
Ale to też jest, Piotruś, to też jest w małych polskich sklepach, dlatego że w hurtowniach to też jest i niestety trafimy to i w markecie, i w małym sklepie polskim, także no to jest powszechne. Chciałem też Tobie w, w tym miejscu bardzo podziękować za zorganizowanie tego protestu, za to, że stoisz i bronisz tych najmłodszych. Bo moi drodzy, przychodzimy na ten świat na golasa i odejdziemy na golasa. Nic ze sobą nie zabierzemy, ale możemy coś po sobie zostawić. Dziękuję wam bardzo.
Zostawić dla naszych wnuków, dzieci i trzeba walczyć, tak jak Marcin walczy cały czas. Jeszcze raz powtarzam. Dziękujemy Ci, Marcin, za Twoją walkę wieloletnią, bo to nie wzięło się od wczoraj. Marcin już kilka lat to samo mówi. Jest aż nudny dla tych gamoni, którzy nasi, na, na, nami rządzą. Mam nadzieję, że Marcinowi starczy. No musi mu starczyć sił, żeby dalej, dalej walczyć, a, a inni ludzie zobaczą, o co tu chodzi, w końcu otworzą oczy, że jesteśmy truci. Albo nas chcą szczepawką zamordować, albo nas chcą na wojnę zamordować, albo w jedzeniu nam chcą podać jakieś środki, po których nie będziemy się dobrze czuć. Będziemy chorować, a kto na tym będzie później zarabiał? No, wielkie, wielkie koncerny pod tytułem na, na przykład Pfizer. To im zależy przecież na tym, żeby, żebyśmy chorowali, żebyśmy dużo leków kupowali. A naszej zgody na to nie ma. Także dziękuję panu, Państwu bardzo za przybycie. Czy ktoś chciałby zabrać głos ewentualnie jeszcze? Jak? A, no dla Marcina z, podzie- z podziękowaniem sto lat. sto lat, sto lat, niech żyje nam. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Marcin Bustowski. Niech ma siłę walczyć o nasze sprawy. A gdyby ktoś chciał jego działalność wesprzeć, to na pewno na stronie znajdzie tam y, odpowiednie, odpowiednie numerki, gdzie by wypadało coś przelać.
Słuchajcie, duża e, moja prośba do tych środowisk e, patriotycznych, tak jak one się zwą.
Bardzo moja duża prośba, żeby wesprzeć finansowo też Piotra w tych organizowanych tutaj sytuacjach. Ja postaram się też zebrać jakieś pieniądze dla Ciebie, Piotr, bo e, wynajem tego sprzętu, organizacja, przywożenie, zwożenie to, to ciężka. A Piotr też, e, no słuchajcie, zdrowie też e, musi uważać, kręgosłup i to wszystko. Wielka prośba do tych chłopaków takich silnych, co tutaj jesteście, pomóżcie to Piotrkowi załadować, spakować i żeby odwieźć tam, skąd to, skąd to zostało wzięte. Piotr, bardzo dziękuję i e, zorganizujemy jakieś też środki dla Ciebie na to.
Dobra, dziękuję bardzo, na pewno na paliwo się przyda. Jestem od czterech lat nie, nie pracujący ze względów zdrowotnych, więc yy, na pewno. A sprzętu ja nie wypożyczam, to jest mój sprzęt. Ja już wypłakałem swoje łzy, że tyle pieniędzy musiałem na to wydać, ale widać, że się przydaje. Jakby komuś było potrzebne, chcę zrobić imprezkę, zapraszam. Kontakt na pewno znajdziecie do mnie i nie ma problemu.
Piotrek, to gdzie pakujemy to?
Nie, będą, będą
Nie do kieszeni.
Chwila, moment, słuchajcie, zaraz na spokojnie. Ja bardzo dziękuję, przepraszam was najmocniej, ale mam adwokata, któremu urodziło się małe, malutkie dziecko e, i, i, i tupie nogami, żebyśmy do domu, bo jeszcze ma pracę. E, serdecznie też jemu za to dziękuję, za to wsparcie, które on osobiście tutaj robi. Także Mateusz, bardzo wielkie dzięki. E, bardzo wam dziękuję. No i pozdrawiam.
Dziękujemy, dziękujemy Marcinie, dziękujemy. A jeszcze raz chciałbym powiedzieć,